Dzień dobry, kochani. Dzisiaj chciałbym się podzielić takim słowem z Księgi Jozuego. Pierwszy rozdział, dziewiąty werset. Czy nie przykazałem ci, bądź mocny i mężny? Nie bój się, nie lękaj się, bo Pan, Bóg twój, będzie z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Czasami, kiedy próbujemy gdzieś wyjść dalej, coś zrobić, zastanawiamy się, czy Bóg jest z tym, czy Bóg nie jest w tym, albo potkniemy się, czy damy radę. Przed takim zadaniem na wielką skalę był Jozue. Musiał przeprawić się z jednego brzegu Jordanu na drugi i musiał pokonać wiele narodów, aby naród wybrany mógł osiedlić się w Izraelu. Było to arcytrudne zadanie. Gdzie nie, nie, sto, nie poszedł, tam musiał stoczyć bitwę. Gdzie nie poszedł, musiał walczyć z jakimś lokalnym królem. I Bóg do niego mówił: nie bój się, bądź mocny i mężny. Nie lękaj się, bo Pan Bóg będzie tam zawsze z tobą. I wierzę, że dzisiaj Bóg chce powiedzieć do ciebie: nie bój się podejmować decyzji. Nie bój się iść dalej. Nie, nie bój się porażki. Nie bój się, że możesz przegrać, bo Bóg będzie zawsze z tobą. Bo Bóg będzie e, dbał o to, abyś był w właściwym miejscu. Strach i lęk nie jest od Niego. Od Niego jest zwycięstwo, które jest dla ciebie zaplanowane. Modlę się, aby Bóg otwierał tobie oczy i cię błogosławił w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.